Już? <laughs> Witajcie zwierzęciki, pozdrawiamy z centralnej Afryki. Zabieramy się za y, większe terrarium dla naszego Murinusa. Nazbieraliśmy sobie tutaj trochę takich y, stepowych klimatów, przynajmniej taką mamy nadzieję. Y, głównym elementem wystroju będzie ta czacha, y, którą gdzieś tam sobie umieścimy i prawdopodobnie pająk w niej zrobi sobie swoją kryjówkę, to się okaże. Natomiast na razie na tło postaramy się przykleić ten liść palmowy. Wydaje mi się, że ten kolor brązowy tak jakoś, no tak się fajnie kojarzy z Afryką, przynajmniej takie mamy wrażenie. Dobra, to już klej na gorąco nam się grzeje. O kurczę, aha, dobra. Czyli działa. <laughs> Tak, żeby to całkiem wlepiło.
Tam musisz mocniej. Tutaj niżej.
Złapało.
No nie.
Trochę chyba mało tego kleju dałem.
Mm.
Chociaż nie, tu nawet złapało. Niesiemy to. Uważaj. Bardzo to fajne, tylko że... Tylko że... Zaraz ja będę cały w kleju, terrarium i wszystko.
No dobra. I to byłby, powiedzmy, pierwszy etap. Taka wyklejanka. Natomiast resztę to już sobie zrobimy mieszankę piasku z gliną taką. Tu nawet murinusek jest piękny na zdjęciu. Także przyniesiemy sobie miseczkę i zaczniemy się bawić. Aha, jeszcze chcieliśmy trochę tam czachę podrasować. Tylko żeby nie przesadzić. Nie no. <laughs> Coś może ten deseń. Tak, żeby to aż tak, no, coś tego typu. O, dobra, dobra. Okej. No nie przesadzić. Wiecie, wszystko jest fajnie, ale przesada już psuje wszystko. Coś tego typu będzie. No to czekaj, tu mamy tą miskę.
Już za
Mamy już mieszankę gliny z piaskiem, mniej więcej pół na pół. Teraz dolejemy sobie wody. Aha, tylko czym to będziemy... Dobra, i tak się upaćkam. Wymieszamy sobie. Tak, żeby nam powstała taka, o właśnie, masa.
późno więcej wody.
No, odrobinkę, tylko nie za dużo, bo jak damy za dużo wody, to będzie dłużej schło i będzie nam odpadało. W sumie może nie trzeba będzie. Tak, żeby to było plastyczne, ale żeby nie było błotko. Czekajcie, odrobinkę.
Jestem na żywo?
Pomyślą, że jakiś <laughs> konflikt przyszedł.
O, teraz chyba jest takie w miarę, da się kleić.
Mm. I teraz tutaj na tak.
No to robimy sobie ściankę. Zaczniemy sobie z tej strony. Dobra, tu już naszą czachę mamy zamontowaną. Tam parę kamyków. Tu ta ściana idzie sobie tędy i teraz tu w tym miejscu chcę zrobić taki mm, z suszonymi trawami trochę taki pagórek jakby. Zaraz sobie to tak. To nam zrobi taki oryginalny pierwszy plan. Tylko tak, zaczynając, nie, muszę sobie umyć ręce z tej gliny i, i zaraz będziemy to docinać nożyczkami. Będziemy zmierzać w tym kierunku. No, za, zalety takiego terrarium suchego są takie, że można tu wiele różnych rzeczy włożyć, które raczej nie powinny zgnić. Bo ja u naszej murinuski praktycznie nie podlewam, nie zraszam. Jedynie mam miseczkę z wodą, którą oczywiście musimy wymieniać co jakiś czas. I tyle, i bez, bez zraszania. Dobra. No i co sądzicie o czymś takim? Nie wiem, czy to będzie fajnie, czy nie będzie fajnie. Trochę się trochę rusza, ale to nic, chociaż można by spróbować ją tam trochę klejem, ale już będzie nasza mini Afryka. Dobra, czekamy, aż to sobie wyschnie. Ech, dobrze, moi drodzy, terrarium jest gotowe. Zrobiłem jeszcze tutaj takie małe oświetlenie, pasek LEDowy. Przeciągnąłem tutaj przez yy, wentylację, także będziemy mieli światełko. Fajną tutaj rzecz taką zrobiłem też, to jest, o, mamy żywą roślinkę, tak zwany e, żywy kamień. Zobaczymy, czy ona nam się tutaj utrzyma. Czyli generalnie wszystko mamy przygotowane do tej najtrudniejszej akcji, no bo to jest murinus. I tu nie ma żartów. I tu pamiętajcie o tym, że to nie jest zwierzak, z którym się można wygłupiać i popisywać. Ja mam nadzieję, że nam to wyjdzie bez żadnych perypetii. Plan jest taki, że najpierw powyciągamy z tego terrarium co się da. Ona tutaj siedzi taka zwinięta. I teraz albo ją złapiemy tym pudełkiem i przełożymy tutaj, albo spróbujemy przyłożyć terrarium do terrarium. Zobaczymy, co nam z tego, jak ona się będzie zachowywać. Ja jej nie wyciągam nigdy. Tak, ona jak tutaj, jako była taka średnia, jak została tutaj wpuszczona, tak tutaj siedzi. I ja tu nie grzebię, nie ruszam, jedyne co to wymieniam wodę i wpuszczam yy, karmówkę. No bo po prostu mam spory respekt przed tym zwierzakiem. Czyli tak, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak, żebyśmy mieli pewien margines stołu jako margines bezpieczeństwa. I na razie będziemy sobie wyciągać poszczególne elementy. Ona jest chyba trochę wystraszona tym, że jest w świetle dziennym. I to może jest akurat na naszą korzyść. No patrzcie. Dobra. Oj, oj, oj. Tak, ona już tutaj czuje, że coś się tu dziwnego szykuje, tak? Że coś się w jej otoczeniu dziwnego zaczęło dziać. No, weźmiemy tą dłuższą pinsetę. Tu jest jej gniazdo, jej domek. A tam jeszcze resztki wylinki, widzicie, końcówki jakby od nóży. Żeby ona nam tam nie poszła, bo wtedy jej nie wyciągniemy. No i teraz tak.
Połączmy chyba te terraria.
Może jeszcze to by się udało wyciągnąć z góry.
Na razie jest, na razie jest taka, że próbuje się raczej ukryć niż wojować. I to jest akurat dobrze. Może się uda nakryć tym pudełkiem. To by było najlepsze rozwiązanie. Ale czy to będzie takie proste? No, będzie ciężko. Żeby ona nam weszła. Oj, żeby ona nam weszła tu, a nie poszła tam. Tak by było idealnie. Dobra, delikatnie spróbujemy na tej jaskini. O właśnie. I to jest murinus. I to jest murinus, czyli mamy nic, nic i nagle wystrzał. No i teraz już ona będzie mega wściekła. Spróbuję rzeczywiście zastosować taką metodę, czyli terrarium w terrarium. No. Poszłabyś. No właśnie. Poszłabyś, ale nie tu. To jest zagięta bardziej. Nie. I, i. O, no właśnie, ona będzie się próbowała chować w swoim gnieździe, w miejscu, które po prostu zna. O, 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 czekajcie.
Uuu. Aha.
O, poszła na dół. Tu czego się obawiałem. To będzie brutalne działanie, ale trochę nie mamy innego wyjścia. Dobra, powyciągajmy jeszcze część rzeczy. Czyli nie wyszło tak prosto, jak, się, jak chcieliśmy, żeby wyszło. Właśnie, i to jest najgorsze, co się mogło wydarzyć, bo w tej jaskini to ona już tam się czuje totalnie bezpieczna. Nic, powyciągamy co się da, oczyścimy sobie teren.
Dobra, spokojnie. Czekaj, czekaj, czekaj. O. No poszłabyś tu do tego nowego, byłoby wszystko super. Nikt nie zginął. Nagrywasz?
No.
<laughs> No moi drodzy, operacja się udała. Obaj z Hubertem mamy chyba stan przedzawałowy. Oczywiście Murinuska pędziła biegiem z jednego terrarium do drugiego. Eee, no i to w zasadzie chyba najlepszy scenariusz, bo nie musieliśmy się martwić w łapanie jej do pudełka. Także no teraz się na pewno schowa gdzieś tam w tyle terrarium. Myślę, że za parę dni, jak gdzieś tam będzie widoczna jej aktywność, to zrobimy jakiś taki mały upgrade tego, tego odcinka, żeby wam pokazać, jak się ma w nowym terrarium. No i wtedy go wstawimy dopiero na YouTube'a, żebyście zobaczyli sobie całość. Przy okazji ja tam w międzyczasie trochę zdjęć jej porobiłem, to też je zaraz wam wstawię, żebyście mogli sobie obejrzeć. No, ulubiony mój gatunek ptaszników, <laughs> niestety szybkie, jadowite, nieprzewidywalne, dlatego raczej e, nie, nie polecam. E, no i przede wszystkim, gdyby ktoś pytał, czy będziemy próbować rozmnożyć ten gatunek, to na pewno nie. Ona ma tutaj dożywocie, to jest taki mój afrykański klejnocik, no i tak pozostanie. Także na razie tyle. Jak się pojawi jakaś jej aktywność, no to damy wam znać. A teraz co się będzie działo dalej? No to to terrarium musimy rozkurzyć, bo ono tutaj było w takiej wersji stepowej dla niej. E, natomiast tutaj wyląduje nasz e, już lekko podrośnięty e, Nandu Tripepi. Czyli tu musimy zrobić takie terrarium raczej tropikalne. A to wędruje na półeczkę na swoje miejsce.